Wideo w internecie. Każdy z nas, absolutnie każdy i każda ogląda codziennie wideo. dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt minut dziennie. Może dzisiaj oglądałaś, oglądałeś jakieś wideo ciekawe, które zapamiętaliście i dlaczego. To jest taka statystyka, która nam pokazuje, że oglądamy ich ponad dwie godziny dziennie. szesnaście godzin tygodniowo to jest dwie godziny dziennie. Wiem, że są na sali osoby, które chciałyby, żeby wróciły artykuły eksperckie, posty blogowe, posty w social mediach, karuzele, czyli tekst i czytanie. Jednocześnie widzimy, i to jest czarno na białym, że wideo króluje i będzie wzrastało. I to wiemy, ale dwie godziny dziennie to jest taki wzrost, którego nie możemy pominąć. Skąd wzięłam te statystyki? Oczywiście zmyśliłam. Byłam ostatnio na takim szkoleniu dla prelegentek i prelegentów, gdzie dowiedziałam się, że trzy czwarte prelegentów na scenie wymyśla swoje statystyki i rozumiecie więc, że chciałam się znaleźć w tym ciekawym gronie. I miałam takie zakusy, a potem pomyślałam, kurde, ale jak tak zrobię, to znowu będzie to, że u mnie działa, to i u ciebie zadziała. Nie możemy działać na tej zasadzie. U mnie zadziała, to i u ciebie. Musimy jednak poświęcić wieczór, tak jak ja poświęciłam wieczór i przeanalizowałam różnego rodzaju statystyki, więc jednak nie są zmyślone. Możecie wejść na te strony i jeżeli macie wolny wieczorek, to jak najbardziej polecam. Co nam one pokazują? Po pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, każda platforma społecznościowa i to taka, która jest dedykowana wideo, ale nie tylko taka, która jest dedykowana wideo, kocha to, ponieważ użytkownicy są do tego przyzwyczajeni. Więc czy jesteśmy na takiej, która jest dedykowana jak YouTube, czy na takiej, którą teoretycznie obchodzi coś innego jak LinkedIn, to wciąż widzimy, że konsumenci, że odbiorcy potrzebują tej treści i dużo częściej wchodzą z nią w interakcję. Więc Sylwia, dlaczego tak krótko? Dlaczego potrzebujemy wideo, które jest krótkie, szybkie i znajdziesz, jeżeli kochasz długie wideo, to znajdziesz platformę i znajdziesz możliwość dla siebie na dłuższe, ale dzisiaj mówimy o mega krótkim, o ultra krótkim wideo. Dlaczego? Dlatego, że zaczynaliśmy je traktować jako inwestycję czasową. To jest tak, że codziennie wchodzimy sobie do internetu, scrollujemy, na przerwie wszyscy, przyznać się, scrollujemy, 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 ale jak widzę, że jakieś wideo ma około dwóch minut, to powiem, o nie, mowy nie ma, ja nie oglądam wideo, przecież to nie jest tak. Nieważne, że przed chwilą spędziłam dziesięć minut na ultrakrótkich wideo, jak ma dwie minuty, to nie inwestuję.
I naszym zadaniem jako twórców jest to przełamać, jest to przekroczyć. Jak to zrobić dzisiaj, zaraz o tym powiem. Widzimy tutaj, że każda platforma liczy to, ile i na jakiej możemy być. Na jakiej możemy być krótko, na jakiej możemy być dłużej. I tak, YouTube jest taką platformą dla Was, jeżeli chcecie być naprawdę długo. Jednocześnie to jest informacja dla dużych kont. Duże konta, co to znaczy duże konto? No z jednej strony to są subskrybenci, to są ludzie, którzy tam obserwują, przychodzą, wracają. Z drugiej strony to jest czas. Duże konto rosło. Maciek tutaj powiedział, że moja historia to nie jest historia jednej rolki. Rzeczywiście czas i relacja z odbiorcami pozwala mi na tworzenie długich form wideo, które działają. Ale na początek to nie jest możliwe. Na początek chcemy tego, chcemy czegoś krótkiego. I jak rozmawiam z moimi klientkami, rozmawiam z moimi klientami, to słyszę często, no tak, ale ja mogę tutaj coś krótko zrobić, potańczyć, poskakać, powygłupiać się, zrobić lifestyle, spoko. Ale jeżeli chodzi o wideo eksperckie, jeżeli mam dać wartość, a przecież ta wartość jest takim kluczem, to nie mogę tego zrobić w kilka czy w kilkanaście sekund, potrzebuję dłużej. Ale dłużej to jest relacja. Zanim będziesz tu, zanim będziesz mieć długi związek, mam, zanim będziesz mieć trójkę dzieci, mam, zanim będziesz mieć święta z teściami, mam teściową, to będziemy musieli nauczyć się czegoś innego i zacząć od czegoś innego. Zaczynamy od delikatnego flirtu, zaczynamy od budowania relacji, od puszczenia oka, od uśmiechu. I jak zaczniemy jako twórczynie i twórcy tak widzieć te rolki, a nie jako miejsce, gdzie musimy zaraz dać wszystko, tylko pomyślcie o tym. To jest skala, musimy to skalować i tego oczekują od nas e, nasi odbiorcy, potencjalni klienci, ludzie, którzy nas jeszcze nie znają. No bo ile macie tych ulubionych kont, gdzie możecie pójść i obejrzeć dłużej? Kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt? Raczej nie. To jest kwestia liczby. Większość z nas potrzebuje, żeby skalować swoje zasięgi, potrzebuje tworzyć to krótko. To nam pokazują te niezmyślone badania. I co możemy zrobić w dziewięć pięćdziesiąt osiem sekundy? Maciek się zastanawiał, co się kryje, może wy też?
Ceas. Se pleacă din prima în finala campionatului mondial. Usain Bolt se distanțează. Să vedem rezultatul, pentru că Bolt va câștiga și este un timp colosal. nouă cincizeci și opt, record! S-a ținut de cuvânt Bolt. Dezastru și nu din cauza
Możemy wygrać mistrzostwa, możemy zdobyć rekord. Usain Bolt, chłopak wychowany na Jamajce, który od małego lubi sport, najpierw myśli o krykiecie, o piłce nożnej, potem wchodzi w lekkoatletykę. W wieku dwunastu lat ma rozpykane wszystkie zawody lokalne, w wieku piętnastu zdobywa Mistrzostwa Świata Juniorów, w wieku siedemnastu leci do, na Mistrzostwa Olimpijskie do Aten i nie przechodzi kwalifikacji.
Wraca więc do podstaw. Jego trenerem zostaje Glenn Mills i trzyma go w ryzach. Trzyma go w ryzach tak długo, aż Bolt wytre- wytrenuje swój start. Bolt trenuje na dwieście i na czterysta metrów, a jego marzeniem jest sto. Szybki dystans. Żeby ten szybki dystans osiągnąć, żeby zdobyć to mistrzostwo, żeby zdobyć ten rekord w ultra krótkim występie, musimy mieć dobry początek. I jeżeli macie zapamiętać jedną rzecz z mojej dzisiejszej prelekcji, to jest to właśnie początek. Dobry start gwarantuje wam wyświetlenia. Nie chodzi tutaj o jakość naszego wideo, nie chodzi o mądrość, którą przekażemy naszym odbiorcom, ale chodzi o skalę. I teraz na najbliższe parę minut mamy taką umowę. I wy będziecie jak Bolt, ja będę jak Mills. Nie puszczę was dalej, dopóki nie zrobicie idealnego startu albo nie zrozumiecie tego idealnego startu. No więc zaczynamy. Po pierwsze, wyrzućcie z głowy wszystkich i wszystkie konta, które znacie i wiecie, że dobrze działają. Wiemy, jak jest. Bierzemy znowu ten nasz smartfon do ręki, scrollujemy i myślimy sobie, mmm, ale ma zasięgi, co ona tam robi takiego? A on, wow, to jest super, może też tak zrobię, a może zrobię tak, może zrobię tak, może zrobię tak. Wariujemy, szalejemy, cały czas idziemy gdzieś dalej i dalej i dalej. A struktura, którą możemy zaimplikować od razu, jest prosta, ale musimy się jej trzymać. Wideo eksperckie, czyli nie lifestyle, nie tańczenie, tylko jedno przekazanie informacji jest problematyczne. Dlaczego? Dlatego, że jak rozmawiam z wami na przerwie, luźna rozmowa, fajna roz- rozmowa, szybko dowiaduję się, w czym pomagacie, komu pomagacie, jak pomagają wasze usługi, jak pomagają wasze produkty. Wszystko wiem, rozumiem. Ale jak podejdę do was i powiem, dobra, teraz nagrywamy wideo eksperckie, jako ekspert, ekspertka powiedz parę tipów, to nagle, pół, yy, znaczy chciałam powiedzieć, dzień dobry państwu, szanowni państwo, yy, i tak dalej, i tak dalej. Tracimy cenne sekundy. Z raz, dwa, trzy, nikt tego nie będzie dalej oglądał. Musimy zejść z tego poziomu nadmuchania jak balonik, z tego bla, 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 bla i wejść bardzo szybko i mocno w początek. Na początek mamy trzy sekundy. Ile to jest trzy sekundy? To jest cała wieczność. To jest naprawdę dużo czasu, żeby zaimplikować coś, żeby dać i żeby znaleźć ten element kluczowy. Jakbym stanęła tutaj na tej scenie dwa lata temu, a stałam, to powiedziałabym, a powiedziałam, że mamy piętnaście sekund zanim nasz widz zdecyduje, czy chce oglądać dalej nasze wideo, czy nie. piętnaście sekund. Dzisiaj nawet większość rolek tyle nie trwa. Nie możemy więc pozwolić sobie na to, żeby jakieś uprzejmości tam się pojawiły albo mm, jakieś dodatkowe słowa, które nie są zupełnie, zupełnie potrzebne. Potrzebujemy wejść od razu w temat. Ten początek jest kluczowy. Jak i w co trafiamy?
Możemy się zastanowić, i to jest dla Was zadanie domowe, żeby się zastanowić, co jest największym problemem Twojego klienta, takim problemem, który bez względu na wszystko wybudzi go z życia. No bo jak wygląda nasz dzień? Mój wygląda na przykład tak: wstaję, śniadania, śniadaniówki do szkoły, tutaj dzieci, tutaj mąż, tutaj y, odwożenie, zawozienie, korki, czerwone światła, wracam, klienci, klientki, mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo rzeczy, leci, leci, leci. No, robię przerwę, wiadomo, większość z nas w przerwie medytuje, ja na przykład scrolluję, bo jednak jest jeszcze wciąż parę osób, które w przerwach scrolluje, scrolluję, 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 a tutaj z tyłu ten problem, on tam sobie cały czas jest. Więc dalej jadę, jadę, jadę i nagle patrzę, ciche dni w związku. Myślę, o, Big Brother widzi wszystko, bo tak, to jest mój problem aktualnie, więc czytam, oglądam, słucham, idę dalej. Właśnie ten problem, który mamy jako twórcy, że nie, nie jesteśmy oglądani od początku, że nasze wideo poza tańczeniem, skakaniem i szybkimi chwytami nie działa, jest dlatego, że my nie łapiemy, jaki ktoś ma problem. Musimy wskoczyć tam od razu. Więc to jest wasze zadanie, znaleźć taki początek. Ale jeżeli jeszcze go nie umiecie, to zostajemy moment, jeszcze chwilę, zanim pójdziemy do środka. Możecie wybrać clickbait. Proszę bardzo, można sobie zrobić zdjęcie i wykorzystać jakikolwiek clickbait. I zaraz ktoś mi powie, na mnie clickbaity nie działają, takie haczyki to nie dla mnie. Ja tu jestem inteligentną osobą i one nie działają. Mhm. Jak ja puszczę taką rolkę, gdzie jest clickbait, jedna rzecz, która sprawi, że będzie więcej wyświetleń na twoich rolkach, to zaraz dostaję dziesiątki komentarzy, na mnie nie działa. No właśnie, zadziałało. To po prostu działa. To działa ze względu na to, że tak działa nasz mózg, który nie ma percepcji idealnej w tym momencie. Nie mamy czasu, żeby się zastanawiać. Dlatego to, jeżeli wy będziecie tworzyć od razu początki, które będą łapać uwagę waszych widzów, to dzięki temu pójdą z wami dalej. Przykład.
Here's a viral content idea you should steal. This is what I call the be like strategy. Document and complete a video doing something like someone else. Here's some examples that are working.
No, więc możemy iść do Rico i zobaczyć, jakie są przykłady, które działają. Już nas wciągnął. Wciągnął nas jeszcze kilkoma dodatkowymi elementami, o których też zaraz będę mówić. Natomiast początek, viral content. Chcemy taki wiralowy content, więc od razu wchodzimy i idziemy dalej. Środek. Możemy iść dalej? Dzięki. Środek. Co chcemy zrobić w środku? I tutaj umawiamy się, że to jest umowne cztery sekundy. Umowa na umowne cztery sekundy. Mogą być cztery, może być sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, w zależności od tego, jaką relację mamy. Jednak pamiętamy, że wciąż jest to rodzaj flirtu i rodzaj pierwszego spotkania. Zanim powiem, że czy idziemy jutro do ciebie na kolację z rodzicami, to powiem, czy pójdziemy na kawę tam na przerwie, jest super za darmożkę.
Więc to możemy sobie założyć, że tym komunikatem cały czas idziemy i cały czas próbujemy, żeby nie wyskakiwać za bardzo naprzód. Te cztery sekundy i w tych czterech sekundach zawieracie to, bo jesteśmy w wideo eksperckim, z czego chcecie być zapamiętane, zapamiętani. Potrzebujemy takiego komunikatu, który, okej, daje krótką poradę, okej, rozwiązuje problem, inspiruje do czegoś, pokazuje, co działa, co nie działa, ale potrzebujemy też precyzji słowa, żeby nie dodawać tam żadnych, absolutnie żadnych ozdobników. I tutaj mamy przykład takiego.
Stop using the twenty twenty-two formula for your bio. It just doesn't work anymore. Instead of telling people who you are and how you help, what you do, tell people what you post. That's all people really care about.
Mamy informację, co działa, co nie działa, dlaczego i co robić dalej. Zakończenie. I tutaj uhuhu, nie będę mówić o słynnym call to action, dam wam inny pomysł. Oczywiście, jeżeli macie taki call to action, który wam działa i ono stanie się waszym wyróżnikiem, super. Natomiast co zrobić, żeby wideo eksperckie było zapamiętane? I nie takie wideo, które ma jakąś kontrowersję, podróże, lifestyle, bo takim dużo łatwiej jest nam zostać zapamiętanym. Ale porada i eksperta, ekspertki, co zrobić, żeby ono zostało zapamiętane. Wideo musi mieć kształt i formę. Wtedy będzie dużo bardziej wyraziste i dzięki temu zapamiętane. Domknięta forma, jasny i klarowny od razu początek, środek z precyzyjnym każdym słowem poradą do zastosowania i końcówka, która ma wyróżnik. Mamy tutaj też mało czasu, dwie, trzy sekundy, wciąż to jest nasz czas i to nie jest umowne. Rzeczywiście mamy trzy minuty, potem środek dostosujcie, trzy sekundy. <laughs> Sylwia. Trzy sekundy, potem środek umowny, ale też do parunastu sekund, nie więcej i końcówka znowu trzy sekundy. I tutaj bardzo ważne jest, żeby w tej końcówce znaleźć wyróżnik. Gest, słowo, zakończenie, to może być kolor, to może być rodzaj montażu, to może być dźwięk. Znajdźcie wyróżnik. Wyróżnik to jest coś, co zapamiętujemy. To nie jest raz tak, raz tak, raz tak, raz tak. Jest jeden wyróżnik. Koniec, kropka. Z tego go pamiętamy. Postarajcie się znaleźć taki, z którego was zapamiętają. Jak wejdziecie sobie na profil tego człowieka, to zobaczycie, że większość, nie wszystkie, ale większość jego wideo zaczyna się i kończy dokładnie tym samym zdaniem.
Friendly reminder, make sure that person that you're choosing over everybody is also choosing you. Know your worth.
Know your worth, know your worth, know your worth. Ja tam idę tylko po to, żeby się tego nauczyć, ale jak widać, muszę iść jeszcze raz. I wiem, że powtarzanie pewnych rzeczy jest dużo trudniejsze niż zrobienie czegoś innego, czegoś nowego. Ta struktura działa, ponieważ jest prosta. Jak ją zastosujemy, mocny początek, precyzyjny środek i wyróżnik na zakończenie, mamy dużo, dużo więcej wyświetleń, mamy dużo, dużo większą skalę, mamy dużo większą rozpoznawalność. Ale my jako ludzie lubimy gwiazdki, migoczące lampeczki, fajerwerki i jesteśmy przyzwyczajeni do tego nie tylko w momencie, kiedy tańczymy, robimy stand-up czy bawimy ludzi, ale oczekujemy tego też od takich wideo, które właśnie są z treścią, którą klasyfikujemy jako ekspercką. Czy musisz tańczyć? Lubisz tańcz. Nie musisz. Czy musisz żartować? Możesz, jeśli lubisz. Nie musisz. Ale to, co możesz dodawać i co jest kluczem, kilka elementów, to dynamika wypowiedzi. Przestajemy nagrywać na raz. Czyli nie musisz zapamiętać i zapamiętać jeszcze, żeby to było w dwie sekundy, a potem cztery sekundy, a potem sześć sekund, a potem kolejne dwie i w ogóle ile to już w końcu jest, powiedziałam, czy przedłużyłam. Nie. Nagraj dwie, zrób stop, nagraj kolejne cztery, zrób stop, a potem połączysz to w jednej z aplikacji do montażu CapCut, InShot, Videoleap, InVideo, dowolnej, darmowej aplikacji. Po prostu połączysz. Ruch i przejścia. Wideo to ruch. Wideo bez ruchu to w ogóle pokaz slajdów. Potrzebujemy tego, żeby wciągnąć się też w akcję. Możesz oczywiście wziąć smartfon i zacząć chodzić i nagrywać, ale możesz go też postawić stabilnie, a potem znowu w montażu dodać zwykłe przybliżenie i lub oddalenie, albo jakieś z przejść. Dodawaj napisy. To jest w ogóle must have. Nie puszczajcie żadnego wideo mówionego do internetu bez napisów. Wiem, jak jest. Godziny, przygotowania, scenariusz, montowanie, jest roleczka, jest gotowa, nie mam jeszcze tych napisów, ale puszczę, żeby już była. Masakra. Dużo, dużo, dużo tracisz. O pięćdziesiąt trzy procent spada oglądalność, jeżeli nie ma napisów. Możesz dodatkowo dodać jakieś naklejki, które podbiją te elementy, które są kluczowe i które są najważniejsze. Co jeszcze podbije? Audio. Muzyka tworzy atmosferę i też buduje wyróżnik, więc wykorzystaj ją, jeżeli chcesz, to też możesz te elementy takie jingle i dźwiękowe pododawać. Podsumowując, inwestycja czasowa. Musimy pamiętać o tym, że ludzie traktują to oglądanie wideo jako inwestycję czasową. Dlatego zaczynamy od randki, a nie budowania pogłębionej relacji. Rzucajcie haczyk nie po to, żeby kogoś zmanipulować, ale po to, żeby wciągnąć go od razu w waszą historię. Precyzyjne słowa. Środek to jest konkret. Tu nie ma żadnych ozdobników, żadnych dodatków. Rozpoznawalny gest. Wasza końcówka i rozpoznawalny gest spowoduje to, że wasze wideo będzie zapamiętywane chętniej i częściej. I dodajemy te dodatkowe elementy edukacyjne. Wiecie, co robić? Wasze działanie.